Oto dlaczego. Osiemnastoletni talent odrzucił Polskę i wybrał inną kadrę. To decyzja, która zabolała wielu kibiców. Dostał powołanie do młodzieżowej reprezentacji Polski, ale powiedział nie. W momencie, gdy polska piłka nożna z uwagą poszukuje każdego obiecującego talentu, który w przyszłości mógłby wzmocnić naszą kadrę, osiemnastoletni Antoni Krukowski, nowa, ekscytująca nadzieja Widzewa Łódź, podjął niezwykle trudną i ważną decyzję. Decyzję, która zamyka, przynajmniej na razie, jego rozdział z biało-czerwonymi barwami na rzecz innej reprezentacji. Dlaczego odrzucił powołanie do drużyny narodowej? I jaki kraj postanowił ostatecznie reprezentować? To jest fascynująca opowieść o sercu podzielonym na dwa kraje i o podążaniu śladami swojego ojca. Zacznijmy od przedstawienia sylwetki samego zawodnika, bo to postać niezwykle ciekawa. Antoni Krukowski niedawno, w letnim okienku transferowym, dołączył do Widzewa Łódź z Pogoni Szczecin. I choć w Ekstraklasie, na najwyższym poziomie, rozegrał na razie symboliczne dziesięć minut, to jego talent eksplodował w trzecioligowych rezerwach łódzkiego klubu. W zaledwie dwóch meczach strzelił aż trzy gole, pokazując